Bentley Continental GT Speed. Ładniutki brązowy kolor, bajka. I zaraz zobaczcie, jakie MQ. Wow. I ten sam Bentley, no nie mogę. Czy wyjedzie coś więcej dzisiaj niż MK i Bentley? Wątpię, ale mam nadzieję. Jestem w Żabce, a tu takie hity lecą. Co jest grane? SF90! No i widzowie, zaczyna się cokolwiek dziać. Aston Martin DBX. Drugi już dzisiaj. Poprzedni był 707. Czyli limitka, ten nie jest, ale dalej zajebiście ładny. I mi się podoba. Jakaś dziwna felga nawet. Widzowie, chyba znaleźliśmy bambusa. Chyba, bo generalnie wygląda, jakby miał dokładki bambusa i wszystko, ale no ta felga coś nie bardzo, więc nie jestem pewien, ale jeśli bambus na zimówkach po prostu, to zajebisty. Bajka. I to chyba 800 nawet. What the shit. Nice. Nawet lotka taka, kurde, przyzwoita, ładna. Tak, końcówki. Ty no chyba bambus 800. W sensie no Brabus, no. Tylko że na chujowej feldze zimówce. Ładne. M3. M3 śmieć. Nice. No widzowie, dzisiaj jeszcze nie było. Lamborghini Urus Performante, który jeździ całą zimę i za każdym razem go widzimy. W tym tygodniu już siódmy raz. Dzień dobry. Widzowie, E55 V8 Biturbo. Zajebista fura, zajebisty klasyk. Zdecydowanie ktoś z gustem tutaj dzisiaj nim wyjechał. Nice. Ale się trafiło, widzowie, zobaczcie. Bajeczka, piękna. Nice. Hell no. Zobaczcie, widzowie, combo bombo. 2 razy X6M. I to nie przypadek. <laughs> M2. MQ. Co tu się dzieje, widzę? Czy to jakaś obstawa? Czy ktoś przyjechał? Czy wyprowadzają właśnie Dawida Jaspera z Radissona? Nie wiadomo, ale jest grubo. Purosangue i Carrera GT, a nie, to jest Turbo S.
Ładny. Ledwo co przyszedłem i od razu Turbo S 992. Nie wiem, czy to jest Lava Orange, coś tego typu, ale wygląda co najmniej zajebiście w tym speku. Widzowie, Combo Wombo G63 w Brabusie G800 i Bentley Continental GT. Fajny speku. Dał mu. Huracan Evo! Nie wiem, czy będzie widać, stoi tam. Już zaraz przyjedzie znowu. MK. Nice. Kolejna MK. Nice. I Bentley. Ulala. Pizza, donat, diavolo. <laughs> Widzowie, Bentley Continental jakiś tam, zaraz wam powiem. Ja pierdolę, co się dzieje? Trzęsienie ziemi. Bentley. Bentley Continental w wersji SS. No. Ładnie się był karbonik. Bardzo. Dojebany. Kurde no. Sorry. Widzowie, pierwszy raz widzę chyba Continentala w wersji SS. Jest to dość rzadka wersja. I naprawdę przemocna. Wlocik, pyk. Tego typu. Tam trzęsienie ziemi. Voila, pan. Widzę takie skarbeczki. Nieźle. Lamborghini Urus. W końcu coś się dzieje. Z3 WAG. No i w końcu coś się zaczyna dziać. Lamborghini Urus. W ładnym czerwonym kolorku. Bajeczka.
Wal bombę.
Testarossa, mamy pełen bank i Z1. Cholera, czyli dwa przecudowne samochody, cudowne klasyki. Jeden Dream Car, drugi w sumie też. Zajebiste. Idealne duo nie istnieje. A jednak. Island. Huracan Evo Spider.
Widzowie, Lambo Day, Lamborghini Huracan Evo po raz drugi. Witamy. I również w Spiderze. Warszawska specka, pomarańczowy kolor. Jest moc. Mam nadzieję, że więcej będzie takich spotów dzisiaj, bo pogoda dopisuje. 4RS. Top spec. Drugi top spec. Dobry. Co to jest, widzowie? Co to jest? Ale fura, widzowie. Ja. SL. SVR. Wjeżdża pomarańczowa bestia. Witamy.
No właśnie powiedział, że wie.
Widzowie, ile ludzi, co tu się dzieje? Dopiero zima, a tu tyle tych samochodów. Tak. Ja pierdolę, widzowie, cała armia do Huracana Evo. Niesamowite. Spoterzyk Devo na Piłsudskim. Ja walę, co się dzieje? Nie ma oponu, jeździ codziennie. Lamborghini Huracan Evo. Pani, dla widza takie rarytasy. Dzisiaj pod Rafflesem. Tak. M5 F10, 700 koni. Nice. Widzowie, Ferrari 296 GTS. Piękny samochodzik z V6, ale jeśli ma Noviteca, to brzmi jak V12. Zobaczcie sobie, i tam SF90. Nice. Polski spek, Barossa Corsa, szara felga, ale tam to jest bike.
Bella ciao, italiano. No i to jest dopiero bajka. SF90. W moim zdaniem top speku. Bordowy kolor, szary pasik. Kurde. Mega zajebiście to wygląda, naprawdę. To jest spek. No, bajeczka. A kuku. Rosie. Combo. McLaren 570S. Cholera. Zobaczcie, widzowie, wystarczy zmienić felgi i od razu pięknie wygląda ten samochód i zupełnie inaczej. Nice. Lamborghini Urus! Wow! R8. Siema. Jest! W końcu w ładniejszym ujęciu. W końcu z bliska. Bajeczka. Piękny McLaren. Jeszcze w tym lakierze. Strasznie pasuje ten kolor do tego samochodu. Bajeczka. Potężna przemiana McLarena. Tak wyglądał kiedyś, tak wygląda dziś.
Moi drodzy, pod tą wybierają miliony. Średnio co tydzień ktoś zostaje milionerem, no ale oczywiście szczęście należy do bogów. Serdecznie zapraszamy. Hashtag
R8, R8.